Pozdrawiam, tutaj Mateusz, a w dzisiejszym odcinku będą zabawne rzeczy w studiu.
Idziemy do szafki.
O! Uczeń!
Antoni P. Uczeń.
Dzień dobry, Antoni. Jak tam samopoczucie?
Dzień dobry. Dobrze.
Do której klasy chodzisz?
E, jestem w klasie trzeciej.
Na jakim kierunku?
<laughs> Realizacja nagrań.
Dobrze. Czyli chodzisz do tej szkoły już trzeci rok.
Trzeci rok.
I jak uważasz swoją historię tutaj, w tej szkole?
Fajnie jest.
Jest fajnie? Pozytywnie, negatywnie?
Fajnie, pozytywnie.
Dobrze. Dobrze, że nie negatywnie. Fajnie. Dobrze. To poleciłbyś tę szkołę komuś?
Tak.
Na pewno?
No nie wiem, no myślę, że tak. No.
Na sto procent.
Ale co znaczy na sto procent?
Tak czy nie? Dobrze, to może omijmy ten temat i opiszmy wygląd ucznia typowego e, szkoły Technikum Polna. Jest ubrany luźno, e, stylowo, młodzieżowo, schludnie, nic mu nie przeszkadza. Widać, że ma potencjał, żeby coś osiągnąć, osiągnąć w życiu. O, opowiedz nam o swoim hobby. Czym się zajmujesz?
Realizacją nagrań.
To jest twoje hobby. W domu realizujesz nagrania.
Też.
Tak? A coś, coś poza tym?
No, se robię inne rzeczy czasem.
Dobrze. To... Pokaż... <laughs> Uczniu, uczniu. Pokaż nam, gdzie masz szafkę i... I no.
Kod do szafki.
Tutaj jest moja szafka.
Szafka sto dwa, Antoni P.
sto dwa, jak ten znany czołg.
Fajne te szafki są.
Yy, fajne, małe są.
Dobrze, ale się nie rozgadujmy na temat szafek, bo no, będą na jednym filmie szafki, oczywiście.
Szafki będą na innym filmie.
No i to tyle. To jest krótka recenzja ucznia Technikum Polna. Ym, no to pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Dziękuję. Możesz zakończyć? Proszę cię bardzo. <laughs> Nie będę, no już lekcja się zaczęła.